Hej, z tej strony Frat101, a to jest, nie wiem, który odcinek z serii Zagrajmy w The Walls. Przepraszam was bardzo za to, że nie było już bardzo, bardzo dawno odcinków ogólnie z The Wallsów, ani ogólnie w ogóle z cokolwiek w ogóle nie było nic nagrywane. Było to spowodowane różnymi rzeczami. Najczęściej było to, że była szkoła, a drugie to, że nie chciało mi się. Przepraszam was za to właśnie. Tak akurat przepraszam was za to, że nie chciało mi się nagrywać, nie że nie mogłem, bo że nie mogłem, to chyba każdy powinien mnie zrozumieć. No więc tak, chyba się wróciłem. Mam nadzieję, że się cieszycie, jeżeli nie, no to macie pecha. Ja się właśnie bardzo cieszę, nie mogę się w sumie doczekać, kiedy kolejny raz znowu coś nagram, bo tak, bo po prostu jestem tak szczęśliwy, że naprawdę najpierw w ogóle mi się nie chciało nagrywać, ale nagle tak jakoś z dupy mi dzisiaj zachciało się nagrywać. Więc tak pomyślałem, że by sobie akurat nagrać The Walls. Nie wiem w sumie dlaczego, to jest moja, można powiedzieć, najlepsza, najulubieńsza ze wszystkich minigames. Tak, żeby się nikt nie obraził. I nie wiecie, jak to jest, że każdy może lubić coś innego. Ja lubię to, więc się na przykład do mnie nie czepiajcie, że ja lubię najbardziej The Walls, a wy coś innego, że was obrażam, nie wiem. Każdy po prostu lubi to, co lubi. I tak, ja to zawsze, jak wiecie, obiecuję, obiecuję, a potem niby tego nie robię. A teraz naprawdę postaram się dzisiaj nagrać parę odcinków, wrzucić je. Są te skrzynki, dobra. I mam nadzieję, że właśnie będę teraz coraz częściej coś nagrywał. Bo teraz jakoś mnie zaczęło znowu pociągać do tego. Ostatnio w ogóle mi się nawet nie chciało komputera włączać. I tak myślę, że jakiś przynajmniej odcinek dziennie będzie, ale tylko przez wakacje, a potem się dopiero zobaczy. Ale jak na razie to myślę właśnie, że Że będzie taki odcinek dziennie, może nawet więcej, a jeżeli się już skończą te wakacje, moim zdaniem to by było w sumie troszeczkę bez sensu. Znaczy bez sensu, nie miałbym naprawdę czasu i odcinki byłyby naprawdę dosyć krótkie. Po drugie, ja nie będę mówił wam, do której klasy idę. Możecie sobie zgadywać po głosie, albo ogólnie może kiedyś wam powiedziałem. Ale chciałbym mieć ogólnie bardzo dobrą średnią, ponieważ mam obiecane coś bardzo super i będę się zajmował na pewno nauką 100 razy bardziej niż teraz. Więc jakby były odcinki, ale to może ten, jakby były odcinki, ale to będą wtedy bardzo rzadko. Więc wam nie obiecuję, że w ogóle coś będzie. I jeszcze raz wam chciałbym was przeprosić za to, że ogólnie nie nagrywałem przez taki długi czas. Może były osoby, które się cieszą teraz, że coś nagrałem. Też pewnie jest bardzo mało takich osób. A niektórzy też tak po prostu może chcieli coś obejrzeć, no nie? Więc tak ogólnie też robię to dla siebie, żebym jak się na przykład nudzę czy coś, żeby nagrać, żeby sobie pogadać do tego głupiego mikrofonu, żebyście mogli mnie posłuchać. No i tak ogólnie to dzisiaj to chyba jest, nie wiem który. Czekajcie, bodajże środa? Tak, chyba dzisiaj jest środa. A jeżeli jest środa... Lol, już kogoś słyszę, jak ktoś idzie. Już jakieś bykacze idą. Jak ja nie lubię takich osób. Czekajcie. To zrobimy tak. Tak, na pewno tak. Okej. To jeszcze możemy dać tutaj. Tylko nie chcę, żeby mnie tu jakieś złodzieje przyszli mi okradli. Dobra. Więc na czym ja skończyłem? Jezus, jak ja tego nie lubię. Czekajcie.
Co to jest używka? Do włosów.
Ogólnie, jeżeli jesteś dosyć aktywnym widzem albo aktywnym w ogóle osobą, nie chodzi mi o sport, tylko chodzi mi o aktywność ogólnie na YouTube, to jakbyście chcieli, to albo jakbyście chcieli, albo jak macie czas, no chociażby żebyście mi poradzili, co lepiej, czy nagrywać samemu, Czy lepiej z jakimś kumplem się pobawić? Ja pierdzielę, to głupio brzmi. Jakimś kolegą sobie pograć. Bo moim zdaniem wolałbym z kimś, bo tak to bym się chociaż nie nudził. Ogólnie by była większa zabawa niż teraz. A to już jest jak wy chcecie. Jak będę miał czas i jak osoba, z którą... Jezu, z którą bym chciał zagrać, będzie też miała czas. Możecie się spodziewać odcinki. Najczęściej będą one z dwoma osobami. Pewnie się nawet niektórzy z was spodziewają, z jakimi. Oczywiście na pewno ci się spodziewają, którzy mnie oglądają, więc nigdy nie zmieniam osób, z którymi gram. Więc to są te dwie osoby, na pewno wiecie. A osoby, które nie wiedzą, to będzie dla nich niespodzianka. Dobra. Kolejną rzeczą, nagle tak wiecie, tak dużo, że długo mnie nie było, więc musiałbym teraz wszystko mówić. Więc tak, kolejną rzeczą, którą chciałem powiedzieć, jest to, że kolejny odcinek może być zarówno Jezus, Minecrafta, jak i zarówno z, nawet wam powiem, z Lola. Tak, bo dawno ogólnie nie. Dawno ogólnie nie było nic z Lola. A dosyć fajnie mi się gra, więc możliwe, że za jakiś czas będą właśnie będą jakieś odcinki. Kolejną rzeczą jest to, że nie zwracajcie uwagi na skina, bo to był tylko, można powiedzieć, taka zabawa z przyjaciółmi. <laughs> Nie żeby coś. Dobra. Myślę, że zagramy sobie dwie arenki. Ale nie jestem pewny, czy dwie arenki akurat. W sumie chyba może dwie arenki The Walls. Albo wiecie co, to jest troszeczkę długo, bo jeszcze aż 7 minut. Tak myślę, że jakiś odcinek 12 minut na razie, bo tak się moim zdaniem nie opłaca dwóch arenek. Więc myślę, że będą jedna arenka. Wiecie co, poczekajcie, ja tylko sobie przyciszę, bo ten głupi dźwięk był, a teraz może jakaś fajna muzyczka sobie będzie leciała, więc nie będę zakłócał. <clears throat> Jeszcze wam nie powiem dokładnie, jaka ta będzie ta muzyczka, ale Sam w sumie na razie nie wiem, bo tak nagrywam, tak jakoś mnie wzięło, w ogóle nie jestem przygotowany. Sobie wszedłem na komputer, mówię, a nagram coś, nie będę. No i właśnie coś tak jakoś, nie wiem, tak z dupy mi wyszło, że będę chciał akurat nagrywać tą rzecz. Okej. To mi tu dziękuję za to. Czekajcie, ile jest potrzebne na spodnie? 7. Dobra, to już mam spodnie. Byłem biedny, nie miałem spodni. Teraz już mam. Co jeszcze mi brakuje? Brakuje mi dobrego miecza. I wiecie co? I myślę, że już wyjdę ogólnie do góry. Jak już wszystko mi się poprzetapia, nie będę raczej już kopał. Chyba, że nakopię do 5. levela. Więc wtedy, gdyby jakaś osoba miała enchanting table, to bym sobie do niej podszedł i bym sobie zenchantował coś. A resztę rzeczy to na przykład osobom, które jeszcze wszystkiego nie mają, to im bym porozdawał, ponieważ ja jestem bardzo dobrą osobą. <laughs> Dobra. Czekajcie. Co bym jeszcze mógł tutaj powiedzieć, żeby nie było głupiej ciszy. Wiecie co, już myślę, że wystarczy, bo ten 5. level to chyba wyciągnę właśnie z tego. No, tak jak mówiłem. Jest już What the fuck? Nie wiem, czy wy to widzieliście. Ale miałem cofkę taką dziwną na ekranie. Albo myszka w ogóle szaleje. Co ty, myszko, czekajcie. Nie, myszka jest czyściutka. Dobra, to teraz jeszcze tak, wyrzucimy wszystko. Wszystko wyrzucimy. Śnieżki może zostawię. TNT mam. O, tak to TNT działa, to wystarczy położyć? O tak, wystarczy położyć. Ale aha, dobra, bo nie wybucha. Więc tak, mógłbym jeszcze wyrzucić... To mógłbym... Fuck, to nie. Tylko to nie. O, jak miło. Dobra. Kopsniemy sobie jakieś fajne jabłuszko. Złote jabłko. Kopsniemy sobie jeszcze mieczyk. Piękny, żelazny. To myślę, że wszystko już bym tutaj miał.
Jeszcze myślę, że śnieżki może zamiast sklepu. Nie, nie da się. Gdzie są śnieżki? Fuck! Lol, dobra, już myślałem, że to mi gdzieś uciekło. Czekajcie, sobie mógł zmienić. Myślę, że to. No i tak, myślę, że już tą całą resztę bym mógł oddać, więc wkopujemy się tu, jak przybyliśmy, choć ja nie mam pojęcia, jak my tutaj weszliśmy. Aha, bo my górą weszliśmy, dobra. Wywalę to wszystko niepotrzebne. Chociaż jakby ktoś chciał złoto. Dobra. Więc tutaj chłopaki już widzę, prawie wszyscy są uzbrojeni. Ma ktoś enchant table? I ktoś wyrzucił żelazo. A ja im dałem. A nie, to nie. Dobra. Ja i mój JJ, okej. Nie wiem, nie będę lepiej mówił, jeszcze mi się każe JJ. Nie chodzi, żebym miał go obrażać czy coś. Nie. Tylko chodzi mi o to, że JJ kojarzy mi się z czymś takim... Dobra, nie będę mówił z czym, bo bym źle na tym wyszedł, ale JJ mówi, tak, to jest bardzo fajna nazwa. Ja i mój JJ. W sumie, jak już mówiąc o ja i mój JJ, to nie wiem, czy ktoś oglądał Króla Juliana, ale tam właśnie było coś, że o ja i mój JJ u boku po lewej. I ja właśnie tą część oglądałem i moja koleżanka tam coś śpiewa, że ja i mój coś tam. Aha, nie, lepiej nie będę mówił, bo bym zdradził swoje imię. Choć nie wiem, chyba wy wiecie, jak się nazywam. Ja i mój pomocnik. Dobra. Myślałem, że to jest jakaś pułapka. Tak, czekaj. Nie. Cicho, cicho. O, dobra. Nie. Cichutko, cichutko. Okej, gdybym jakieś lagi, to przepraszam już z góry za nie. A jeżeli nie, to myślę, że będziecie się bardzo dobrze bawić i tak sobie teraz myślę, że co oni w ogóle odwalają. Tam jest środek.
A moja ekipa, gdzie jest moja ekipa? W ogóle czerwonych było 10, a jest raz, 2, 3, 4, 5. 5 czerwonych. Chociaż ja nie wiem, z kim ja jestem. No nie, jestem z czerwonych, dobra. 5 czerwonych. Tu już widzę po kolei koledzy moi wychodzą z zameczka. Dobra, no siemka, Kowal. Po co mi wiadro z lawą? A to już jak ty chcesz, możesz dać. Dobra. Dzięki. Mam jabłuszko, mam. Aj! A, bo my się już... Tak, dobra, to chodź. Tam już jest jakiś kłapouchy. No co za świnia będzie rzucała we mnie. A w ryj chcesz, gnoju. Dobra, akcja się rozpoczyna. Tak, będą... Akcja będzie nudna. Nie no, żartuję. Oczywiście. I... Aha. Tak, <laughs> bitwa była bardzo szybka. Ale nie wiem, czy widzieliście, ale chyba on miał bodajże mieczyk enchant. Ale wam nie powiem, bo nie widziałem dokładnie. Dobra. Więc tak, myślę, że... Chociaż może jeszcze jest tak szybko TNT Run bym pyknął, ale nie wiem, czy ktoś gra teraz jeszcze w TNT Run, bo ostatnio nie widziałem nikogo. Chociaż patrzcie. Zagramy sobie może na tej jeszcze mapce. I teraz się zastanawiam, jakby nazwać cały odcineczek, czy by to nazwać... Chociaż może tak jeszcze potem plus TNT Run, coś takiego, no tak myślę. Ale wam powiem, że jestem słaby w parkura. W parkour. Więc coś myślę, że za szybko tego nie wygram tego. Tak, czekajcie, ogólnie 10 graczy to tak sobie stawiam
Spokojnie, możesz zadzwonić do Karola za 6 minut, za 3, 5 minut.
na dzisiaj, żeby ogólnie nie spać, przynajmniej nie spaść.
Czekam ciebie właśnie teraz. Mamy właśnie telefon do ciebie, słucham bardzo. Słucham ciebie.
Tak ogólnie do piątej osoby.
Nie wiem, czy wiecie Państwo, co to jest czerwone i źle robi na zęby.
To pewnie będzie zaraz. Jak 5 osób zostanie, to jeszcze, dobra. Achievement get, dobra, ale... Czekajcie, jeszcze cały czas 10 osób, a ja się trzymam jako jeden z nielicznych jeszcze na samej górze. Ale to wiecie, jak to jest, oni tam wydeptają cały dół, to potem jak ja spadnę, to mi nic nie zostanie, więc wiecie, jak to jest.
Czemu nie mam double jumpa? W ogóle już nie ma double jumpów? Takie pytanie mam. Ja będę skakał, bo to jest moja taka taktyka, gdzie... Ło, widzieliście, jak to pięknie zrobiłem? <laughs> Dobra, no ja i szybko spadać, bo jeszcze będę płakał, jak przegram. Jaka super gracz z niej. A, ciota zepchnęła mnie i sama spadła. Dobra. Okej, na razie jedna osoba spadła, plus jeden monet. No, super. Ogólnie nie wiem, ile mam. Dwie monety! <gasps> A, bo to już druga osoba spadła, dlatego mam dwie monety. O, to jak widzicie, już jestem bardzo dobry. <laughs> Ja no, tak ogólnie to tylko żart. Nie wiem, myślę, że już po tej rundce sobie zakończymy. Myślę, że ten odcinek, czekajcie, normalnie się chyba czeka z jakieś 12 minut. Teraz tutaj rundka, też nie wiem w sumie dokładnie, ile ona trwała, z jakieś może z 5 minut. Więc myślę, że będzie jakieś 15 minut odcinka. Jeszcze mam teraz bardzo dosyć szybki internet. Mam lepszego kompa. Chodzi mi, bo dokupiłem sobie części. Nie nowy komputer, tylko części. I dosyć płynniej mi teraz niektóre rzeczy chodzą. Niektóre rzeczy, niektóre, ogólnie gry niektóre mi płynniej chodzą. I jest bardzo pozytywnie. Teraz mogę sobie grać w lepsze gry. Ale w każdym razie i tak jeszcze czekam na nowy komputer. Ale bym musiał najpierw pieniążki uzbierać. A komputery teraz są takie dosyć dobre, są dosyć drogie. Więc raczej jakoś nie za szybko będę miał ten komp. Dobra. Wygrałem! Wygrałem! Ej, naprawdę, chyba. Czekajcie, wygrałem, bo ja nie spadłem. Witaj w... A nie. Wygrałem arenę! Ale subcio. Więc myślę, że skończyliśmy ten odcinek pozytywnie. Więc jeszcze ustawię na F5. Trochę brzydko wyglądam, ale kit z tym. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, lajkujcie i wbijajcie na mój kanał. Pa, pa!